Hej, hej, witam Cię serdecznie w kolejnym rozkładzie na kanale. Dzisiaj zobaczymy sobie, czy on Ciebie kocha, czy ta osoba Ciebie kocha. Także bardzo taki konkretny rozkład, szczególny, więc serdecznie zapraszam. Zobaczmy sobie, czy ta osoba Cię kocha. Zaczynając od pozycji pierwszej, na której rycerz Pentakli. To jest karta, która mówi o tym, przede wszystkim, no bo tutaj to jest karta, która pojawia się w kontekście tego, czy myśli w ogóle o tobie, czy jeszcze o kimś innym. No właśnie, to jest karta, która mówi o tym, że on myśli przede wszystkim aktualnie o pracy, o obowiązkach, o codziennych sprawach i być może nie rozważa tak intensywnie relacji generalnie z osobami, natomiast przede wszystkim z innymi osobami. Czyli wiesz, to jest coś takiego, że on nie miałby siły, jest zbyt zmęczony, żeby gdzieś tam jeszcze myśleć o kimś innym. Więc, więc no aktualnie raczej skupia się na tobie, jeżeli już, chociaż nie jest to takie typowe w pełni skupienie, no bo właśnie te obowiązki, praca, te wszystkie rzeczy sprawiają, że gdzieś musi mieć taką podzielność uwagi. Natomiast często analizuje to samo. Skupia się konsekwentnie na tej relacji i po prostu rzadko rozprasza na jakieś inne. Natomiast w tym momencie ogarnęła go pewna rutyna, jego dzień jest trochę taki bardzo ten sam. Natomiast mam wrażenie, że on planuje coś z tym, że no w tym momencie jeszcze chce się, że tak powiem, przemóc, chce przeboleć ten czas, w którym nie rozwija się ta relacja i być może dopiero za jakiś czas właśnie wystartuje z tym, z tej stagnacji i, i gdzieś ta relacja zacznie się w końcu znów rozwijać. Więc w tym momencie możesz zauważyć często powrót do tych samych tematów w rozmowach, brak zmian, jego podejście pozostanie konserwatywne, możesz mieć poczucie właśnie tej stagnacji. Natomiast pojawią się wyraźne sygnały, że, że nie interesuje się nikim nowym, czyli jakiś brak plotek, nie odbiera dziwnych wiadomości, nie zmienia zachowań. Może wydawać się odległy, bo jest skupiony na swoich zadaniach, ale nie z powodu zainteresowania kimś innym. Więc na, na, na ten moment jest to pewna taka, jest to pewien sygnał lojalności, stałości, która też powoduje stagnację, ale, ale w tym wypadku powiedziałbym, że nie jest aż tak niczym złym, prawda? No bo oznacza jednak, że ten człowiek gdzieś do ciebie ciągnie. Co więcej, pojawia się nam dużo namiętności, pojawia się nam namiętność, która w tej miłości jest no jednak ważna I widać, że on czuje silny pociąg fizyczny, że to nie jest byle co, szczególnie kiedy właśnie te obowiązki swoje robi, kiedy to wszystko wykonuje, no jednak myśli o tobie i, i gdzieś tam w głowie cały czas ciebie ma. Więc to już jest taki sygnał, w którym no wiemy, że jednak te, te myśli nie są ulotne, nie są chwilowe i z tego też powodu pewnie nie szuka kogoś innego, no bo tak w sumie to cały czas albo większość czasu, jeżeli ma kogoś w głowie, to właśnie ciebie. Natomiast problem jest taki, że tutaj on może się łatwo zapalać do relacji, może się łatwo gdzieś tam podpalać do tych relacji, może chcieć w nie szybko wchodzić. No tak, co, co ciekawe to jest, nie? Bo tutaj paradoksalnie no, on nie wchodzi w nią, ale chciałby w nią szybko wejść, natomiast widać, że no, nie jest to od niego zależne i pewnie gdyby nie było to, nie było to właśnie tak, jak to aktualnie jest, czyli gdzieś tam właśnie praca, obowiązki, jakby tego nie było, to prawdopodobnie już dawno by gdzieś tam próbował do ciebie bardziej, wiesz, no bardziej w tę relację wejść. Natomiast to wszystko nie oznacza, że on jest jakoś bardzo zakochany, czy, czy gdzieś tam no typowo, wiesz, to jest uczucie głębokie. Jest na pewno to takie uczucie chęci, tak, wejścia w tę relację, pociągu fizycznego, może również emocjonalnego, w każdym razie pociągu, który no nie jest tym do końca typowo takim głębokim, czy, czy po prostu do, do, że tak powiem, do małżeńskim pociągiem, nie, że tak powiem. Więc no przed wami seria namiętnych spotkań. Będą spotkania, które naprawdę pokażą ci, że to jest osoba, w którą warto inwestować, z którą warto coś więcej zrobić. Natomiast ostatecznie możesz się nim rozczarować niestety. I pytanie też, na którym etapie już jesteś, bo być może gdzieś tam, jeżeli relacja poszła dalej, to już może odczuwasz, że na początku było fajnie, ale teraz zaczyna się coś zmieniać, szczególnie właśnie przez to, że być może nie ma go, dużo pracuje, albo, albo gdzieś tam, wiesz, mówi na przykład, no słuchaj, nie mam czasu, dużo pracuję, coś tam, natomiast no, w pewnym momencie to po prostu zaczyna być całkiem uciążliwe i, i to jest jak najbardziej zrozumiałe, że to jest męczące. Natomiast widzę to w ten sposób, że on podejmie ważną rozmowę niedługo, tak, wydarzy się rozmowa, która całkiem sporo zmieni, w której wszystko postawi jasno i bez niedomówień. Także być może też dzięki temu podejmie decyzję po długim okresie wahań, na przykład wyzna ci prawdę o swoich uczuciach lub jasno określi co dalej. Natomiast w tym wypadku powiedziałbym, że to nie będzie do końca pozytywna rzecz, znaczy z jednej strony będzie pozytywna, bo będziesz miał jasność, z drugiej strony czuję, że tutaj te uczucia mogą się trochę tak skomplikować i chyba nie będą tym, czego oczekujesz. Natomiast No on ujawni coś, co długo trzymał w tajemnicy, może jakieś swoje obawy, wątpliwości i może właśnie pod taką przykrywką powiedzieć, że wiesz, słuchaj, no czuję coś do ciebie, coś jest między nami, ale, ale nie wiem, czy, czy my damy radę zrobić coś z tego więcej. Więc może na razie nie wchodźmy w nic więcej, w żadną relację i zróbmy z tego po prostu przyjaźń. Więc to jest podejście, które tutaj może być obrane. Natomiast ono dla ciebie będzie oczywiście złym podejściem i no pytanie, czy, czy chcesz na to pozwalać, nie jakby. Plus jest taki, tak jak mówię, że będziesz miał jasność, więc spodziewaj się, szczególnie jeżeli teraz jest problem z tą komunikacją, czy, czy nie wiesz do końca, czego ten mężczyzna chce, to niedługo już wyjawi ci, no przynajmniej rąbek tajemnicy, że tak powiem. Ale myślę, że tutaj będzie całkiem mocna ta rozmowa i dowiesz się dużo więcej, co trochę może tą relację jednak, no nie tyle co zniszczyć, ale no w taki stan burzliwy wprowadzić. No i jeżeli to przetrwa, to oczywiście będzie to bardzo silna relacja, a jeżeli nie, to, to może być z tym problem. Na pozycji czwartej pojawia nam się Paź Pentakli, to jest ciekawa karta. Myślę, że to, to jest ciekawy kontrast, natomiast pokazuje, że trochę z czasem ten, ten mężczyzna zmienia, zmienia takie pewne przeświadczenia co do tej relacji. To znaczy myślę, że z początku nie brał cię na poważnie, trochę właśnie brał cię jak bardziej jako przygodę i trochę dalej jesteś dla niego kimś, kto nie do końca ma być na całe życie. Ale nie wynika to z tego, że ty jesteś zła, czy że po prostu aktualnie ma chęć się pobawić, tylko raczej z tego, że miał taki plan na życie, w którym być może aktualnie raczej nie szukał czegoś takiego konkretnego, stąd też mogło być jakieś niezdecydowanie. Natomiast e, widzę to w ten sposób, że szczególnie dla relacji dłuższych, e, jeżeli gdzieś tam już się trochę znacie, no to być może nawet ten mężczyzna rozważał już coś, coś głębszego, być może nawet sprawdzał ceny pierścionka, być może sprawdzał, pytał znajomych o rady, czytał w internecie o tym, jak, jak w ogóle zaręczyny wyglądają, jak to zrobić. I być może zastanawia się, czy już dorósł do tego, czy, czy jest gotowy na, na ten, na ten czyn, jakim jest, jakim są oświadczyny. Widać, że zaczął oszczędzać pieniądze też, szczególnie po, po tych pentaklach to widać, które się tutaj pojawiły. Być może ta praca, którą podejmuje również właśnie z tego względu, czyli gdzieś tam chęć na zbieranie w ogóle finansów na, na ten wydatek. No i być może gdzieś tam podświadomie, podprogowo przemyca takie pytania odnośnie tego, czy w ogóle chciałabyś być zaręczona, czy chciałabyś wejść już w taką relację, no bardziej jakby nie było formalną. Więc może właśnie gdzieś tam podprogowo pytać o to, czy, czy wiesz, czy podobają ci się w ogóle zaręczyny, czy podobają ci się takie pary, które gdzieś tam właśnie są zaręczone.
I oczywiście, no mówię, to, to nie będzie tak, że on zapyta się ciebie, czy, czy chciałabyś zaręczyny, tylko właśnie bardziej gdzieś podprogowo będzie się pytał, e, wiesz, co sądzisz o rodzinie, o zakładaniu rodziny, o formalnościach, jak ślub i tak dalej. No bo to wszystko mówi o twoim podejściu też między innymi do tych pół, pół takich e, półśrodków, że tak powiem, w sensie, że tych e, sytuacji pomiędzy, no, pomiędzy ślubem a właśnie e, brakiem jakiegokolwiek związania, są te zaręczyny, więc powiedzmy, że jak lubisz ślub, to pewnie też będziesz lubiła zaręczyny, w sensie takim, że oczekiwałabyś ich. E, natomiast e, to, co więcej, to jest to, że ma problem z wyrażeniem uczuć, e, szczególnie, szczególnie w tym momencie, e, więc może to o to chodziło wcześniej, z tym, że on nie do końca chce gdzieś tam iść w to poważnie. Możliwe, że faktycznie bardziej chodziło o to, że tutaj ma problemy z wyrażeniem tych uczuć, że chce w to iść poważnie. Natomiast no, to jest mimo wszystko całkiem pozytywny rozkład, pokazujący, że widzisz, no on myśli o tym pierścionku, on sprawdzał ceny tych pierścionków ostatnio, więc być może jakbyś weszła gdzieś tam w jego telefon, w historię, to byś to znalazła, chociaż no może to przemyślał i usunął, żeby przypadkiem się nie narazić, żeby nie zdradzić prezentu ewentualnego. No i na koniec pojawił się też rycerz kielichów, więc zdaje się, że tym bardziej potęguje to ten romantyczny aspekt tej, tej relacji i zdaje się, że możesz spodziewać się w najbliższym czasie czegoś konkretnego. Nie mówię, że od razu oświadczyny, ale być może właśnie ta rozmowa, w której wyjawi się trochę więcej i padną konkretne tutaj już nie, nie tyle co deklaracje, ale słowa, które jakby nie było zdefiniują tą relację na kolejne kilka miesięcy. To też sprawi, że poczujesz się bardziej pewnie, poczujesz to, co od tej relacji gdzieś tam się może dalej urodzić. I to jest całkiem, całkiem no, pozytywna informacja. Także jeżeli pytasz wprost, czy on cię kocha, zdaje się, że tak. Zdaje się, że czuje całkiem mocny, całkiem mocne uczucie i czuje całkiem mocne przyciąganie, nie tylko fizyczne, ale też emocjonalne. I to będzie sprawiało, że w najbliższych miesiącach ta relacja będzie się rozwijać. Z tym, że oczywiście mogą się pojawić przeszkody, mogą się pojawić jakieś problemy, szczególnie jeżeli komunikacja jest słaba, to wtedy będzie to duży, duży problem. Natomiast myślę, że tutaj on to ogarnie. No tylko też właśnie pytanie, bo czasami może się okazać tak, że ta kwestia tego, że on tego nie umie przekazywać, nie umie pokazywać emocji, może być dla ciebie męcząca, bo nie wiesz, co on chce, niby jest, niby jest niemiły, czasami jest miły, trochę nie wiadomo, o co chodzi, więc to może być męczące. No i w takim wypadku oczywiście e, cierpliwość może nie wytrzymać, to też może z tej relacji nic nie wyjść. Natomiast mimo wszystko widzę tą relację jako coś, co ma spory potencjał się rozwinąć, także myślę, że w najbliższych sześciu do dwunastu miesięcy ta relacja będzie dalej niż aktualnie. No chyba że jednak zrezygnujesz, no bo cierpliwość okaże się jednak no niewystarczająca, a też wiadomo, co jest zrozumiałe, nie ma co marnować czasu na kogoś, kto nie jest tego wart. Jeżeli masz konkretne pytania do kart, chciałabyś dowiedzieć się więcej na temat twojej relacji, czy też może chcesz wiedzieć, czy twój partner kłamie, albo czy zrobił coś wbrew tobie, albo w sferze finansów również pytania chcesz do kart zadać, to zapraszam Cię na duchowy kierunek kropka p l. Tam znajdziesz rozkłady indywidualne, w których możemy bardziej szczegółowo, bardziej konkretnie spojrzeć w Twoją sytuację i dowiedzieć się, jak to wygląda ze strony energii. Także serdecznie zapraszam, duchowy kierunek kropka p l, pierwszy link w opisie tego filmu. A tymczasem serdecznie dziękuję, oczywiście pozdrawiam i życzę pięknego, wspaniałego dnia, no i oczywiście wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, hej!